Tragiczny finał bójki w Nowem. 29-letni Kolumbijczyk oskarżony o morderstwo 41-latka. Lekarz w ogniu śledztwa, nielegalne recepty na wielką skalę. Seria pożarów pod lupą. Przypadek czy celowe podpalenia? Dziś zaczynamy od serii głośnych pożarów, które w ostatnich miesiącach trawią Polskę, a także na postępach w śledztwach prowadzonych przez służby. Ostatni wielki pożar miał miejsce 6 lipca 2025 roku w Kędzierzynie-Koźlu. Tam spłonęła hala magazynowa pełna hulajnóg i rowerów elektrycznych. Ze względu na baterie litowo-jonowe ogień rozprzestrzenił się bardzo szybko, a akcja gaśnicza trwała wiele godzin. Na razie służby podejrzewają awarię instalacji elektrycznej, ale nie wykluczają żadnej hipotezy. To już kolejny taki pożar w ostatnim czasie i służby mają oczy szeroko otwarte. Zaledwie kilka dni wcześniej, 2 lipca, doszło do dużego pożaru w Ząbkach pod Warszawą. Tam spłonął skład materiałów budowlanych. Oficjalnie przyczyna to prawdopodobnie zwarcie instalacji, ale biorąc pod uwagę inne incydenty, prokuratura prowadzi dokładne śledztwo. W całym kraju trwa nasilenie podobnych zdarzeń, co budzi uzasadnione pytania o bezpieczeństwo i ewentualne działania osób trzecich. W kontekście ostatnich wydarzeń nie można pominąć pożaru na Marywilskiej 44 w Warszawie z maja 2024 roku. Ta sprawa jest już oficjalnie uznana za akt sabotażu. Prokuratura oraz ABW ustaliły, że za podpalenie odpowiedzialna jest rosyjska grupa wywiadowcza GRU. Dwóch obywateli Ukrainy usłyszało zarzuty działania na rzecz rosyjskich służb, mające na celu destabilizację Polski. To pierwszy w Polsce taki udokumentowany przypadek hybrydowego ataku na infrastrukturę cywilną i gospodarczo-handlową. Te zdarzenia wpisują się w szerszy kontekst geopolityczny. Polska, jako kraj członkowski NATO i aktywny partner Ukrainy, znajduje się pod stałą presją i zagrożeniem. Sabotaże, cyberataki i inne działania hybrydowe mają osłabić państwo i wzbudzić niepokój społeczny. Służby współpracują z partnerami z Litwy, Czech i innych krajów, gdzie również odnotowano podobne próby destabilizacji, jak chociażby podpalenie sklepu IKEA w Wilnie. Poza Marywilską 44, gdzie śledztwo jest prowadzone bardzo intensywnie i zakończyło się postawieniem zarzutów, inne pożary, choć niepokojące, nie mają na razie potwierdzonego związku z działalnością przestępczą lub wywiadowczą. Wiele z nich wynika z awarii technicznych lub przypadków losowych. Jednak rosnąca liczba takich zdarzeń nakłada presję na służby, by utworzyły specjalne zespoły zajmujące się ochroną infrastruktury krytycznej i szybką reakcją na zagrożenia. Seria pożarów w Polsce to nie tylko kwestia losowych wypadków, lecz potencjalne zagrożenie hybrydowe i problem bezpieczeństwa państwa.
W przypadku Marywilskiej 44 mieliśmy jasne potwierdzenie sabotażu, a inne sprawy są nadal w toku. Będziemy uważnie śledzić rozwój sytuacji i informować Was o najnowszych faktach. Policjanci z Łódzkiego Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą zatrzymali 43-letniego lekarza podejrzanego o wystawianie setek recept na leki zawierające środki odurzające i substancje psychoaktywne. Według śledczych mężczyzna w ciągu niespełna 3 lat wystawił aż 271 recept, przekazując ich kody dziesiątkom osób, które nie były jego pacjentami. Wiele z nich twierdzi wręcz, że nigdy nie miało z nim żadnego kontaktu, ani na żywo, ani nawet zdalnie. Sprawa ma ogromny wymiar nie tylko medyczny, ale i kryminalny. Lekarz usłyszał 215 zarzutów i grozi mu kara do 8 lat pozbawienia wolności. W toku śledztwa ustalono, że proceder trwał co najmniej od sierpnia 2021 roku. Lekarz prowadził praktykę, w ramach której oferował między innymi teleporady. Ogłaszał się w internecie, przyciągając zainteresowane osoby, a następnie, bez żadnego badania, wystawiał im zwolnienia oraz recepty na silne leki z grupy RPW. Mowa tu o substancjach, które są kontrolowane właśnie ze względu na swoje działanie odurzające i potencjalnie uzależniające. Te leki mogą być stosowane tylko w uzasadnionych przypadkach medycznych, a ich obrót i dawkowanie są szczegółowo regulowane prawem. Tymczasem w tej sprawie doszło do masowego, nielegalnego obrotu receptami. Wiele osób, na które wystawiano dokumenty medyczne, nigdy nie kontaktowało się z lekarzem. To właśnie one złożyły zeznania, które stały się podstawą do działań policji. Po zgromadzeniu materiału dowodowego prokuratura z Łodzi wydała decyzję o zatrzymaniu i przymusowym doprowadzeniu lekarza. Funkcjonariusze weszli do jego mieszkania w dzielnicy Górna i zabezpieczyli komputery, telefony komórkowe oraz inne urządzenia elektroniczne. Materiały te są teraz analizowane. Ich zawartość może rzucić nowe światło na skalę i sposób działania całego procederu. Niewykluczone, że wkrótce śledztwo obejmie kolejne osoby. Zarzuty, które usłyszał medyk, dotyczą m.in. wystawiania fałszywej dokumentacji, przekraczania uprawnień oraz narażenia życia i zdrowia pacjentów poprzez nielegalny obrót substancjami odurzającymi. Prokuratura podkreśla, że sprawa ma charakter rozwojowy. Wiele wskazuje na to, że mężczyzna mógł działać nie tylko na własną rękę, ale również w ramach szerszej siatki, powiązanej z czarnym rynkiem leków. Leki wydawane na podstawie wystawionych przez niego recept mogły trafiać do obiegu nielegalnego, a więc być dalej odsprzedawane lub używane niezgodnie z przeznaczeniem. Jeśli te podejrzenia się potwierdzą, zarzuty mogą zostać rozszerzone. To jedna z najpoważniejszych spraw tego typu w ostatnich latach i kolejny sygnał, że system e-recept, choć wygodny, może być wykorzystywany przez nieuczciwych lekarzy. Obecnie decyzja o dalszym losie zatrzymanego leży w rękach sądu. Może on zdecydować o zastosowaniu aresztu tymczasowego lub innych środków zapobiegawczych. Policja i prokuratura zapewniają, że śledztwo będzie kontynuowane, a wszystkie osoby, które nielegalnie skorzystały z recept, również mogą zostać przesłuchane.
Miniona noc w Nowem, w województwie kujawsko-pomorskim, zakończyła się dramatycznym wydarzeniem, które poruszyło lokalną społeczność. W wyniku brutalnej bójki, do której doszło na nowskim rynku tuż po godzinie 2 w nocy z soboty na niedzielę, zginął 41-letni mieszkaniec tej gminy. Według informacji przekazanych przez Komendę Powiatową Policji w Świeciu, bójka wybuchła pomiędzy dwiema grupami mężczyzn. Jedną, która przebywała w pobliskim lokalu, a drugą, która przechodziła obok. Eskalacja konfliktu była szybka i brutalna. W trakcie konfrontacji jeden z uczestników wyciągnął nóż i zadał cios, który okazał się śmiertelny. Mimo błyskawicznej reakcji służb ratunkowych i podjętej reanimacji, życia poszkodowanego nie udało się uratować. To tragiczne wydarzenie natychmiast wywołało zdecydowane działania służb oraz falę komentarzy wśród mieszkańców. Zgłoszenie o incydencie wpłynęło do dyżurnego policji kilka minut po godzinie 2 w nocy. Policjanci, którzy przybyli na miejsce zdarzenia, ustalili, że bójka wywiązała się pomiędzy dwoma grupami mężczyzn, z których jedna przebywała w lokalu gastronomicznym, a druga przemieszczała się przez centrum miasta. Początkowo słowny konflikt przerodził się w otwartą konfrontację fizyczną, która bardzo szybko przeniosła się na główny plac miasta. W trakcie starcia 41-letni mężczyzna został ugodzony nożem. Pomimo natychmiastowo podjętej reanimacji, jego życia nie udało się uratować. Dodatkowo dwóch innych uczestników bójki, mężczyźni w wieku 32 i 34 lat, odniosło obrażenia, które na szczęście nie zagrażają ich życiu. Policja bardzo szybko rozpoczęła działania mające na celu zatrzymanie sprawców, a śledztwo rozpoczęto niemal natychmiast po zdarzeniu. Pościg i zatrzymania. Dynamiczna akcja policji. Tuż po zgłoszeniu funkcjonariusze zauważyli oddalający się z miejsca zdarzenia samochód marki Hyundai. Natychmiast rozpoczęto pościg, ponieważ kierowca pojazdu nie reagował na sygnały świetlne i dźwiękowe nakazujące zatrzymanie. Do dramatycznej sceny doszło w miejscowości Zdrojewo, gdzie kierowca próbował zepchnąć policyjny radiowóz z drogi, co zakończyło się kolizją. Po zatrzymaniu pojazdu z auta wybiegło czterech mężczyzn, którzy usiłowali uciec pieszo. Zostali oni jednak szybko zatrzymani przez interweniujących funkcjonariuszy. Wszyscy byli nietrzeźwi, a ich wiek wahał się od 21 do 45 lat. W grupie zatrzymanych znajdowali się zarówno obywatele Polski, jak i cudzoziemcy. Jednocześnie inny patrol policji udał się do jednego z hoteli w Nowem, gdzie odnaleziono i zatrzymano 29-letniego obywatela Kolumbii. To właśnie on, według śledczych, miał zadać śmiertelny cios nożem. Łącznie zatrzymano 11 osób, 3 obywateli Polski oraz 8 cudzoziemców. Wszystkie te osoby są podejrzewane o udział w bójce, która zakończyła się śmiercią 40-letniego mężczyzny. Sprawę nadzoruje prokuratura rejonowa w Świeciu, a na miejscu pracują technicy kryminalistyki, którzy zabezpieczają ślady i gromadzą dowody. Trwają intensywne przesłuchania świadków oraz próby ustalenia dokładnego przebiegu wydarzeń, w tym ról poszczególnych uczestników oraz ich motywów. Policja potwierdza, że śledztwo prowadzone jest w kierunku udziału w bójce ze skutkiem śmiertelnym oraz napaści na funkcjonariuszy podczas pościgu.
Sprawa wywołała ogromne poruszenie wśród mieszkańców Nowego. Lokalna społeczność domaga się wyjaśnień, a wielu mieszkańców zapowiada udział w czuwaniach ku pamięci zmarłego. Atmosfera w mieście jest napięta, a tragiczny finał tej nocy pozostanie na długo w pamięci lokalnej społeczności. Jeśli chcecie być na bieżąco z takimi informacjami, subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.